Widziałam w twoich oczach blask, kiedy mówiłem kocham pierwszy raz. Nie weź się już śmiać.
Pakujemy się, to znaczy ja się pakuję. A Gonia ma sentymenty, tak? Nowy dzień!
Nowy dzień, nowy dzień.
Dzień dobry kochani, ja witam Was z Warszawy. Właśnie jadę na lotnisko, ponieważ lecę do mojej siostry, robię jej wielką niespodziankę. Nie spodziewa się w ogóle, że przyjeżdżam, przylatuję. Jutro ma zakończenie szkoły po ośmiu latach. I tak jestem podekscytowana, że zrobię jej fajną niespodziankę, także czekajcie na relacje, czekajcie na reakcję. Życzę Wam dobrego dnia i zapraszam Was do oglądania. Dziewczyny mnie odprowadzają i szybka kawka i lecimy. Yy, Bazylea. To będzie dwunasta czterdzieści pięć. Widzisz?
Jezu, to jeszcze dużo. A,
sto siedem, sto, sto siedem, sto osiemnaście, dobrze widzę?
tak.
Dobra, dwadzieścia trzy stopnie są, zobaczcie, fajnie. <laughs> Ja czujesz?
Niedobrze.
Jest.
Ale nie powiem, co czuję.
Właśnie za chwilkę spotkam się z kuzynką i jedziemy zrobić Oli niespodziankę. Ale jestem podekscytowana. Nie, no to będzie kosmos. O, dochodzi, dochodzi!
Nicht anwesend. Alexandra Wardega, Alterszentrum Park, Frauenfeld.
هنا عندك شوف البيوت زي بيوت هايدي و...
Jak widoki?
البيت.
Ale macie widownię! A teraz...
Urodziłam debila.
<laughs> Puść się! Puść się! Kasia!
Nie puśćcie tam! I tak nie.
Tu mamy jakieś pamiątki. Można sobie kupić taką krówkę z dzwoneczkiem, bo to jest symbol Szwajcarii. Krówka z dzwoneczkami, no i taka krówka sobie drewniana kosztuje dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt w frankach. Proszę bardzo. I cały sklep, jakieś bluzy. Jemy coś na szybko, żeby się ogrzać, bo było bardzo zimno i uciekamy dalej. Zobaczcie, ale mieć taki widok z restauracji. Szok. Kochani, ja się z wami żegnam. Jesteśmy na samej górze. <laughs> Nie dokuczaj mi.
Weź się ogarnij.
E, a tymczasem <laughs> życzę wam dobrego. A tymczasem, a tymczasem, kochani, a ja się z wami żegnam z tego pięknego miejsca. Jesteśmy właśnie w Brienz i za chwilę uciekamy już do kantonu Thurgau.
Uciekamy.
Życzymy wam obydwie dobrego dnia. Ja przepraszam was za moją siostrę, ale znacie ją.
Zrobię zdjęcie.
Czego się nie robi dla zdjęcia?
Ile masz lat, Ola? Weź ją, bo ja idę stąd.
<laughs>
Olka, nie, ja... Daj. Weź ją stamtąd, Kasia. Chodź, Olcia.
Ola, nie odwalaj.
No przecież tu... Ja pierdolę, no.
<laughs>
No ona jest dzikuś normalnie. Chodź, Ola. Bo to, bo to serio jest niebezpieczne.
Pani, ja się z wami żegnam z tego pięknego... Ja się z wami żegnam z tego pięknego miejsca. Jesteśmy w Brienz.
I'm pregnant!